Throughout history and in all the cultures of the world, there's always been people with mysterious powers that defy logic and understanding.
Na przestrzeni wieków we wszystkich krajach i kulturach świata pojawiali się ludzie o tajemniczych, niezwykłych zdolnościach.
In the days before science, these early superhumans baffled common knowledge, and their powers were often perceived as godlike.
Gdy nie potrafiono wyjaśnić istoty tych zdolności, przypisywano je ingerencji bogów.
I've come to Chitradurga, India, on the trail of a man who the locals believe embodies the skill and spirit of the Hindu god Hanuman.
Jesteśmy w Chitradurdze w Indiach, gdzie żyje człowiek uważany przez miejscowych za wcielenie hinduskiego bóstwa o imieniu Hanuman.
That's because Jyoti Raj has apparently mastered the incredible climbing speed and technique of a monkey to become the ultimate climber.
A to dlatego, że Jyoti Raj doprowadził do perfekcji technikę wspinaczki, wzorując się na małpach. Jyoti Raj, mistrz wspinaczki.
23-year-old Jyoti Raj claims to have discovered his incredible climbing ability after losing his job.
23-letni Jyoti Raj twierdzi, że odkrył swoje niezwykłe zdolności, gdy stracił pracę.
With no money, he considered throwing himself off the walls of an ancient fort.
Zrozpaczony chciał się rzucić z murów miejscowego fortu, ale gdy żegnał się z życiem, zachwyciła go łatwość, z jaką po drzewach wokół niego wspinały się małpy.
But as he contemplated ending his life, he was inspired by the monkeys in the trees around him and decided to climb instead of jump.
Zamiast skoczyć, zaczął się wspinać.
Studying the monkeys' techniques, Jyoti discovered he could scale walls and trees with the same amazing speed and power.
Nauczywszy się małpiej techniki, Jyoti odkrył, że może się wspinać po ścianach i drzewach z taką samą jak one sprawnością.
Word quickly spread, and it wasn't long before the world's media descended on this small village in India to witness Jyoti's gravity-defying strength and monkey-like agility.
Wieść o nim rozeszła się błyskawicznie i wkrótce media całego świata zaczęły się zjeżdżać do Chitradurgi, aby obserwować mrożące krew w żyłach popisy.
I'm here to find out if Jyoti really is superhuman.
My jesteśmy tu po to, by sprawdzić, czy Jyoti jest nad człowiekiem.
Jyoti told me to meet him in a local forest so he can introduce me to the monkeys he claims to have learned from.
Jyoti umówił się ze mną w lesie, aby pokazać nam małpy, od których tyle się nauczył.
These are bonnet macaques, some of the most agile monkeys on Earth.
Oto makak indyjski, jedna z najzwinniejszych małp na ziemi.
Their lightweight bodies, incredible strength, and powerful grip make them the ultimate climbers.
Lekkie ciało i niezwykle chwytne kończyny czynią z niej doskonałego wspinacza.
And it's difficult to believe a man could learn their climbing techniques, as the average human's power-to-weight ratio should make it impossible.
Trudno uwierzyć, że człowiek mógł nauczyć się wspinać tak jak one, bo ma dużo mniej mięśni w stosunku do masy ciała.
When I finally find Jyoti, it's clear to see he shares an amazing connection with the wild macaques.
Gdy w końcu znajduję Jyoti, widać wyraźnie, że coś go łączy z tymi dzikimi makakami.
But how has immersing himself in their world developed his apparently superhuman power?
Lecz czy wejście w ich świat naprawdę dało mu nadludzką siłę?
குரங்கு எவ்வளவு ஃபிங்கரில் எவ்வளோ power வச்சுருக்குண்டா நமக்கே தெரியாது.
Małpy mają bardzo silne palce.
அந்த அளவுக்கு அதுக்கு ஃபிங்கரில் பவர் இருக்கும்.
Naprawdę silne i właśnie tego się od nich nauczyłem.
அந்த மாதிரி நானும் ஃபிங்கருக்கு மட்டும் நல்லா Exercise பண்ணி ஃபிங்கருக்கு மட்டும் நல்லா ஸ்ட்ராங்காக வச்சுருக்கேன்.
Rozwinąłem tę zdolność do tego stopnia, że gdy przychodzą do mnie moi wrogowie, potrafię ich pokonać końcami palców.
கொஞ்சம் போல் கடிச்ச உடனே லாக் பண்ணுறது மாதிரி. இப்போ இந்த finger இப்படி இருக்கா,
May I see your hands?
Możesz pokazać mi dłonie?
Wow. Man, they're tough as a rock.
Rany są twarde jak skała.
Ow! <laughs> That's crazy.
ಈ ಸೈಡೆಲ್ಲ ಇರಲ್ಲ, ಓನ್ಲಿ ಇದು மட்டும்தான்.
Jak widzisz, siła nie kryje się w dłoni ani nadgarstku.
கொஞ்சம் கொஞ்சமாக பிடிச்ச உடனே அப்படியே இப்படி பிடிச்ச உடனே அப்படியே மனுஷனுக்கு கொஞ்சம் போல கிடச்ச உடனே lock பண்ணுறது மாதிரி.
Ta metoda polega na koncentrowaniu całej siły w czubkach palców. To podstawa.
Whoa, so you're only standing on your fingers.
Staniesz na palcach?
By watching the monkeys and realizing the importance and power of their fingertips, Jyoti claims he has also developed this incredible monkey strength in his own fingers.
Jyoti twierdzi, że obserwując małpy, zdał sobie sprawę z siły ich palców i podobną siłę odkrył w sobie.
<laughs> You're standing just on your fingers.
Stoisz na czubkach palców.
And by discovering this power, the fort where he nearly ended his life has now become his playground.
Teraz fort, w którym chciał zakończyć życie, stał się miejscem jego zabaw.
Jyoti's gravity-defying agility certainly seems to demonstrate the powerful monkey-like strength in his fingers.
Wydaje się, że te karkołomne ewolucje są dowodem nadludzkiej siły jego palców.
But Jyoti has been climbing the walls of this fort for the past 10 years, and there's no stone or corner he has not mastered.
Lecz Jyoti wspina się po murach tego fortu od 10 lat i zna tu każdy kamień. Dlatego wciąż nie jestem przekonany, czy jego zdolności są nadludzkie.
So I'm still not convinced his powers are superhuman. To help me find out if there's anything biologically different with Jyoti's body, I've called in two of India's top sports physiologists.
Aby dowiedzieć się, czy różni się fizycznie od przeciętnego człowieka, poprosiłem o pomoc dwóch indyjskich lekarzy medycyny sportowej. Chcemy sprawdzić, jak Jyoti poradzi sobie z całkiem nowym wyzwaniem.
We want to see how Jyoti's unique abilities will cope when faced with a new obstacle, a completely flat, 100-foot-high sheer rock face.
Zupełnie płaską ścianą o wysokości 30 metrów.
Basically, it has a sensor, which senses and it records what is your strength you have used to perform that particular task.
To czujnik, który zmierzy, jakiej siły użyłeś do wykonania danego ruchu.
Okay.
Everything.
By attaching a gait analyzer, the doctors will be able to calculate the energy expenditure of Jyoti's muscles and the pattern of movements he produces during this unfamiliar and challenging climb.
Dzięki czujnikom będzie można określić ilość energii zużywanej przez mięśnie oraz poznać mechanikę ruchów wykonywanych w trakcie wspinaczki. Mogę ruszać? Tak.
The surface of this rock is extremely brittle.
Powierzchnia tej skały jest bardzo krucha.
There's virtually nothing to hold on to, and until now, it's only ever been scaled by lightweight and agile macaques.
Prawie nie ma się czego chwycić. Do tej pory wspinały się po niej tylko lekkie i zwinne makaki.
But amazingly, Jyoti has agreed to test the power of his grip without a safety rope.
Mimo to Jyoti postanowił sprawdzić siłę swych palców bez żadnej asekuracji.
He clearly has confidence in his monkey technique, but I can't help be concerned.
Najwyraźniej ufa swojej technice, lecz ja mam obawy, bo błąd może skończyć się śmiercią.
One slip could be fatal. I can't believe he's doing this.
Niemożliwe.
As Jyoti begins to climb, I start to wonder whether I've asked him to push his ability too far.
Gdy Jyoti zaczyna się wspinać, zaczynam mieć obawy, czy nie zażądaliśmy od niego zbyt wiele.
Monkeys are designed to climb.
Małpy są stworzone do wspinaczki.
Their amazing strength and dexterity is a result of millions of years of evolution, and their bodies are a perfect balance of size, weight, and strength.
Ich siła i sprawność są efektem milionów lat ewolucji, a ich ciała mają idealne proporcje do takiej aktywności.
In comparison, humans have left the trees 5 million years ago and have evolved to survive on the ground.
Tymczasem ludzie 5 milionów lat temu zeszli z drzew i przystosowali się do chodzenia po ziemi.
Although Jyoti is technically twice as strong, his body is 6 times heavier than a macaque.
Choć Jyoti ma mocny chwyt, jego ciało jest 6 razy cięższe od ciała makaka.
So how is he able to climb like a monkey when his power-to-weight ratio is so greatly inferior?
To daje bardzo niekorzystny stosunek siły do masy. Udało ci się!
Astonishingly, Jyoti has conquered the 100-foot face using the unconventional climbing techniques he learned from monkeys.
Jyoti pokonał 30-metrową skalną ścianę, posługując się techniką wspinaczkową, którą podpatrzył u małp.
You can see how his hands kind of bending up the wall.
Widzieliście, jak wyginały się jego palce? Nie okazał cienia strachu.
No fear whatsoever.
Jyoti has proven that his finger strength and unique climbing style is as effective as a monkey's.
Jyoti dowiódł, że pod względem siły palców i techniki nie ustępuje makakom, lecz lekarze dostrzegli coś jeszcze.
But the scientists have spotted something else. The data from the gait analyzer suggests an agility that goes way beyond any normal human.
Z uzyskanych danych wynika, że jest znacznie zwinniejszy niż przeciętny człowiek.
Okay, to my right we have Jyoti's values.
Tu mamy pełny zapis jego ruchów.
He has done 319 variations of movements.
Wykonał 319 rodzajów ruchu. Jego ruchy są bardzo zróżnicowane.
His movement is different. He produces a variety of movements.
Jyoti's monkey-like variety of movements help explain his nimble agility and his incredible climbing speed.
Małpia zręczność Jyoti tłumaczy jego tempo wspinaczki, lecz to nie wszystko.
But that's not all.
So basically the results show Jyoti used less energy to produce more power.
Tu widać, że wykonując te ruchy Jyoti wydatkuje mało energii.
Yeah,
So he's extremely efficient.
Zgadza się, jak małpa, dokładnie.
definitely.
Just like a monkey.
Yeah, same like.
To dowód, że Jyoti ma nietypowy dla ludzi stosunek siły mięśni do wagi i wzrostu, a jego palce są ekstremalnie silne.
The test has discovered a dramatic physiological difference in Jyoti's power-to-weight ratio. His muscles produce an incredible strength for their size and weight.
Nie wiemy, czy te cechy są wrodzone, lecz ewidentnie są nadludzkie.
And the extreme power in his monkey-like hands, whether genetic mutation or not, is definitely superhuman.
So when you look at the variation of movement
Wspinając się w takich miejscach, Jyoti Raj
Yeah.
and the total power he generates, that would explain how he can jump from limb to limb and climb up a rock so quick.
wykorzystuje swoją niezwykłą sprawność i całkowity brak lęku wysokości.
Yeah.
Wow, he is just like a monkey, huh?
Yeah, yeah.